Jesteśmy w Ramzowej, jest Jesennik Wysoki. Idziemy na Obli Skały zielonym szlakiem. Dziewczyny nowe dojechały do nas. Proszę bardzo pomachać.
Dzisiaj my jesteśmy w mniejszości w sumie, faceci.
No, mamy dzisiaj kurcza <clears throat> nowicjuszy? No, dużo kobiet. I musimy być grzeczni, bo niestety mogą nas <clears throat> przegonić za bardzo. Idziemy na Keprnika. Ten szczyt troszeczkę niższy od Śnieżnika, bo o dwa metry, tysiąc czterysta dwadzieścia pięć przez Syraka.
Pokażemy drugą stronę, co tam jest.
Tak, tak. Z tyłu mamy właśnie stok narciarski ulicą Ramzową.
Stok narciarski.
Pięknie nam się zaczyna dzień, będzie pięknie, jakieś piętnaście szesnaście kilometrów gdzie jest do przejścia, z przewyższenia będzie z osiemset mniej więcej. Tyle, idziemy, zaczynamy.
Zaczynamy. Łapiemy oddech, łapiemy.
Zagaduję je, bo strasznie słabną, wiesz?
Tak. Ściemniają.
Że co jesteśmy? Dzień dobry.
Hello, hello.
Czy ktoś wie, co, co to za góry te tam?
No jak to, nie wiecie co za góry są, no?
No jakie?
Czeskie.
Nie, nie, no proszę. No, co zgaduję? Nie, to jest obwód, nie, obwód
Czerwony.
Piękne widoki.
Obie skały.
Idziemy, nie, będzie nagrywane, jak idziemy wszyscy, bo no, czasami Silver nie łapie się na filmie. A tak to jest. Cieplutko i fajnie. No nie?
Skręcamy za, na skałeczki.
Chyba, że chcecie w dół Do góry, do góry.
A, a ja się chciałam zapiąć, a my do góry, tak? A to się nie zapinam.
No.
Nie, nie ma sensu się zapinać, wręcz
Skali.
Nie kombinuj.
nawet rozebrać.
No i jak zwykle pierwsi jesteśmy. Reszta grupy z tyłu za nami idzie. No ale...
No, pokażmy te tyły.
No pokaż.
No tam takie tłumy są, o.
Ale że co, to kamera źle łapie po prostu ostrość, nie w tą stronę.
Pod drzewem.
My tutaj zdobywcy. Gdzie jest?
Przewodnik, tam jest grupa.
Ale to się dopiero zacznie.
Tam jest grupa.
To się dopiero zacznie, bo idziemy tam.
Nie, bo to brudne jest.
Dotarliśmy do skałek. I widoczki przepiękne.
Kurczę, rewelacja, to się cieszymy i to bardzo.
To nie?
No, przecież widać, nie?
A widzieliście tego mema o...
Od czasu do czasu go z piwnicy wyciągam. Co niedzielę.
Wczoraj...
Jest początek.
Pozdrawiamy naszych przyjaciół kochanych. Wiktora, Kamilkę, Darka, Queena, Sylwię, Kubusia i Jolcię naszą kochaną.
No oczywiście Jolcie przede wszystkim pozdrawiamy, no.
I tęsknimy za wami.
I tak. Tych, co nie ma, niech żałują, to z własnego wyboru poszli sobie na rower chyba, nie? Darek, trzymamy za kciuki za ciebie.
Zobaczymy na zdjęciach.
I witamy nasze wspaniałe dziewczyny.
O, właśnie, właśnie, bo dziewczyny się przyłączyły.
I zapraszamy hopów jaki.
Nie, znaczy chłopów to tak mamy pod dostatkiem, to tak może bardziej kobiety.
Mów za siebie. Nie dziewczyny?
Pięknie.
I znowu my pierwsi. Niestety dzisiaj Sylwia trochę słaba jest. Cały czas z tyłu. Nie wiem dlaczego.
Też nie wiem, kość.
No, ale mi się wydaje, że to przez to, że raki ma i ją hamują, wiesz, zobacz.
Sam powiedziałeś, że jak założę raki, to będę spowalniać.
No, no i stało się, stało się.
No, no i stało się.
Ale Ania, ja,
My po prostu z Sylwią się nie zatrzymujemy, bo jak staniemy, to już...
Dzień dobry. Tak, jeden rytm, nie? Którędy na Giewont?
Ale na, ja muszę mieć naprawdę, ja, ja muszę mieć
Ja też.
Prosto.
to nie możecie chodzić razem.
swój rytm.
Jak wpadnę w swój rytm, to koniec, idę już.
Bo tak, ja mam to...
Nie możecie chodzić razem.
I mamy pod Serakiem.
Tak.
Zobaczcie, zobaczcie, jaką mamy piękną, piękny szlak.
A że lokomotywa jest?
Czym wam się kojarzy?
Faktycznie.
Ale z czym ci się kojarzy? <laughs> No.
A to mówisz, że w ten deseń?
Jeszcze
Ukraińska.
No wiem, wiem, wiem.
pół kilometra.
Czyli...
Dotarliśmy do schroniska pod Serakiem. Liczymy na zimne piwko. Chwilę oddechu. I dalej. Ale widoczki piękne. Kamera tego nie odda, ale my będziemy mieli w pamięci.
No.
Bajka. Nieczynne. Brak prądu.
Bo nie tędy się wchodzi, tu jest zaplecze, to tylko dla przewodników, a dla reszty jest od drugiej strony.
Musimy do góry iść.
Nie, tędy obejdziemy i tam sobie wejść.
To akurat dla nas.
Jesteśmy na Seraku, hurra!
Super!
Dziewczyny dały radę. Ty, ty robiłaś nam zdjęcie czy sobie?
Tam.
A, dziękuję. Jesteśmy Seraka, jesteśmy w schronisku pod Serakiem. Mamy piweczko kołbę Seraka. Niektórzy po prostu się wyłamali, pokażę palcem, a nie jakiegoś tam wodę wzięła ze sobą.
Ona ma herbatkę z prądem, to
Jo, ten, Bożenka też się wyłamała, kurdupla wzięła.
Bożenka tam. Pozdrawiamy Michała, bo nikt go wcześniej nie
zapomnieliśmy.
Tak.
pozdrowił. No, jakby była Jola, to pewno by go pozdrowiła, a tak to.
Tak, mamusia zapomniała.
Zdrowie.
Zdrówko. Możemy pić. I sikać, tak?
Jesteśmy na szczycie koło Seraka, schronisko Serak niżej, szczyt za Witkiem oczywiście. Dziewczyny się tulą do kozy, nie wiem dlaczego, czy to jest kozioł, czy co. Ania mówi, że rogi ma fajne, wiesz?
Kozica.
Kozica.
Nic jej nie wisi.
A Witek mówił, że mleko da, jako mamy pokombinować.
Nie wisi, popieram.
A że w ten sposób?
Ale nie wiemy, gdzie pociągnąć.
Jak? Jak? Sylwek normalnie, no kolana się ugięły.
Kochani, serak zaliczony, było piwo, były atrakcje, idziemy na Kepnik. Nawet dzisiaj Witek się załapał na nasze wspólne chodzenie. Będzie dobrze. Szczyt taki płaski troszeczkę przed nami, to jest cel naszej dzisiejszej wędrówki. Wszyscy zadowoleni, bo to już raptem może sto metrów przewyższenia zostało do góry, a później będzie tylko w dół, w dół i w dół. Pozdrawiamy nieobecnych i naszego reżysera.
Mamy już to.
Co? Przełęcz pod Kepnikiem. Niewielka, bo tysiąc dwieście osiemdziesiąt dwa. Mamy do pokonania jakieś tam niecałe dwieście metrów. Nie, no sto pięćdziesiąt. A, bo zaspa piękna. Rzucić? A ty się misiek rzucaj, tak? A to twardo strasznie. A to wziął czy nie?
Radziat na horyzoncie. A my tu. Zdobywczynie! <laughs>
Nie jestem ostatnia.
Przyrody, elegancka pogoda, więc tylko się cieszy. Pięknie, Pradziada widać
Tak jest.
i całą piękną okolicę.
Wszystko.
Mamo, tylko tak, mamo, tylko
Sesje zdjęciowe się odbywają.
Widać nas?
Ostatnie paróweczki hrabiego Barykenta poszło.
Brawo. Witamy nowych członków, witamy Anię w naszym klubie i dostaje odznakę piękną naszą klubową. Miło nam, że w takim, w takim gronie.
Brawo!
Brawo! Bardzo dziękuję.
Aaaa!
Bardzo dziękuję wszystkim tutaj zebranym.
Za, zapra-
Czuję się zaszczycona.
Polecam wszystkim naszą grupę.
Właśnie.
Tak.
Dodałaś, nie?
Przychodźcie, chodźcie z nami, jest miło i sympatycznie. Teraz następna, następna dziewczyna, proszę bardzo. Teraz Sylwia, proszę bardzo. Witamy w naszym klubie.
Dziękuję ci bardzo.
Zdobyłaś naszą cudną odznakę.
Dziękuję.
Gratuluję. Zobacz na naszą społeczność wesołą.
Brawo! <laughs>
Brawo!
Dziękuję bardzo.
Nie, no bo każdy powinien wiedzieć, jakie są
Prawdę, tylko prawdę, proszę mówić.
trasę kilometrów, mniej więcej czas przejścia.
No, kremach. A ja...
I powinieneś wiedzieć, że czy dasz radę, czy nie dasz.
O ile chodzisz tak po górach mniej więcej, nie?
No, jak chodzisz, tak, oczywiście, no.
No.
No, a jak idąc z takiej górki, gdzie dobrze by chodziło, żeby tak, no niestety, jak mówisz, czas mijał i trzeba było...
Chociaż no,
Znaczy, no niestety moje też już czas będzie mijał, bo z boku zaczyna mi już przeciekać.
Aha, no, bo to membrana.
O nie, stop.
Co? Nie, no.
niepotrzebna był ten paluszek, sam uśmiech wystarczy.
Nie, nie sądzę, bo... Aha, ja ci powiem, że Międzygórza, no, zrobiło się tak mocno samodzielne, no w ogóle pod Płockiem nie podlega, aczkolwiek kiedyś podlegało, wiesz? Pod Płocka, teraz no, odłączyły się. Takie obydwa strony i...
Kadr? <laughs>
Nakreśl nasze laski.
Idziemy, idziemy, pozdrawiamy wszystkich. <laughs> Jest cudnie, jest po prostu magia.
Pięknie.
Góry są piękne. Nie potrzeba terapii, wystarczą góry.
Dobra. Koniec cukru. I tak się wypoczywa.
Mi pokazuje trzynaście i pół.
Z takim pięknym widokiem mogę tutaj?
Tak.
O,
No jak mi miło, ty.
cudnie.
Przepięknie.
Można się tylko zachwycać.
Chwila lenistwa. <laughs>
No.
Relaks.
Relaks.
Relaks na sto procent, dziewczyny zależy.
Teraz cisza! Teraz pięć minut ciszy.
No. Cicho, bo Gośka oko trenuje, wiesz?
Medytacja. No.
Jest tam? Idzie?
Dobra.
Wszyscy jesteśmy?
Gdzie mam
Tutaj, za mną.
Dawaj z przodu, z tyłu, gdzie chcesz.
Za mną. Ja się ścisnę. O, koło policjantki siadaj. O.
Gdzie ono mnie zaraz wszystko prześwietli, kurwa.
No, wszyscy jesteśmy?
Tak.
No.
No, to co mówimy?
Kochamy wyprawę.
Tak, krzyczymy?
Oczywiście.
Uwaga. Trzy, cztery.
I wychylamy się.
Kochamy wyprawę! Ry. Kochamy wyprawę! Ry. Kochamy wyprawę! Ry. Kochamy wyprawę! No. No aha, tak zrobiłeś. No. No aha, tak zrobiłeś. Kobieta taka fajna. Można sobie do niej podejść, zobaczymy.
Jesteśmy na stacji, stacji pośredniej wyciągu na Seraka pod kozicą całą metalową. Dziewczyny nawet tam jajeczka widziały, żeby nie by...
Są.
Co?
Są.
Są.
Ja, są, są. O jajkach cały wieczór mówiły, więc... Cały wieczór powiedziałem. Cały dzień mówiły, więc coś tam jest.
Cały dzień.
Na dole pięknie widać Ramzową i wyciąg, który idzie w dół, a my czerwonym szlakiem będziemy dalej zmierzać ku Ramzowej. Pięknie, fajnie, co tu można? Patrzysz, ty, stoki widać.
Zostać. Już kończmy.
Nie, no na dole są. I tak trochę inaczej jest, nie? Jest fajnie, tylko że ten, ale jak na tym wybrzeżu...
Ale będziemy sobie.
Jest szklaneczka, można się napić.
Tam dała filmiki, wiesz, gdzieś ta twarz nie mogła zatrybić, skąd mnie zna, nie?
No. No. Jejku, Maciej Sergiel znowu.
Ale na stoku kijki mam, gdzieś narty mi zarypali, ale cóż tam.
My rakami jedziemy.
O, dziewczyny na rakach będą pociskać, ale
Da się.
jest moc. Narciarze z tyłu idą.
Gdzie mamy te jabłuszka? Gdzie nasze jabłuszka?
Co?
Ja, ale by była jazda tam na dół.
Gdzie ja No, czujesz to na jabłuszku?
A na worku z sianem?
Ty, ale macie chociaż reklamówkę?
No nic nie mamy, no.
Nie.
Jesteśmy w ogóle nieprzygotowani. Wyprawa, wyprawa i po wyprawie. Żeśmy zaliczyli sobie Seraka i Keprnika. Zrobiliśmy niewiele, bo zgodnie z planem miało być dziewiętnaście i jest dziewiętnaście kilometrów. Tak żeśmy sobie zaplanowali. Przewyższenia to jak mówiłem osiemset metrów. Proszę zobaczyć.
Wszyscy dali radę.
Wszyscy dali radę, stok piękny, ładny.
Nikogo nie zostawiliśmy.
Tak, dziewczyny zadowolone.
Brawo! Niestety.
Yy, może jedzenia za dużo nie było, trochę napitków. Zapraszamy do nas. Pooglądajcie, polajkujcie. Zobaczcie, co chwilę nam coraz ładniejsze dziewczyny dochodzą. Dla facetów jest to argument, Darek, bądź czujny.
Janku, dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy, brawa dla Janka.
O, ale dziękuję, dziękuję, jak mi miło, żeby nie było.
Brawa, niech będzie, niech się cieszy dzisiaj.
Super, dziękujemy i zapraszamy.
Żeby nie było.